Witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy w Fall Guys, nowa gra na moim kanale. Będziecie widzieć na kamerzysty, ponieważ yy, mam przyciszyć, czy chcecie tak? No dobra, przyciszę, bo do zera. Dobra, nie no, do pięćdziesiątki. Do sześćdziesiątki niech będzie. Dobra. Dobra, to my klikamy i pierwsza nasza gra na odcinku. Sprawdźmy, jak dużo uda nam się dzisiaj zdobyć, ale przyznam, że dopiero dzisiaj zacząłem grać, ponieważ wczoraj to pobrałem, ale było tak późno, że musiałem już iść spać. No i nie udało mi się wczoraj zagrać, ale dzisiaj zdobyłem naprawdę dużo skinów. No w sumie nie, mega dużo. Ale no, trochę trochę mam już. Mam nadzieję, że najważniejsze elementy ty będziecie widzieć, chociaż ja tutaj to wszystko widzę, więc myślę, że u was nie będzie jakoś źle. Ale nawet fajnie, ponieważ nawet cały komputer się nie nagrywa. Ja myślę, że mogę... Nie no, jeszcze niech się podładuje chwilę. Sorry, mam tutaj trochę bałagan na biurku, nie jest taki duży, ale... O nie, nie... Nie no, trochę lubię tą grę, przyznam. Dwa razy chyba przeszłem do kwalifikacji w tej grze. Widzicie moje ręce? Przepraszam, a w sumie to nie moje, tylko kamerzysty. Jak widzieliście poprzedni vlog, to wiecie, jaki głos ma kamerzysta, ale to przez to, że on też potrzebuje leki, które bierze, że mm, pies, yy, Spajki z naszego z naszego mroźnego składu, jak ktoś by się zastanawiał, jak się nazywa. Może będzie ten nowy kanał, nie wiem, ale jego pierwszy film będzie w sumie... Ale na tym głównie kanale będzie Fall Guys z mojego konta. Nie no, to nie jest moje, to jest z całego mroźnego składu. Jak będzie więcej kanałów mroźnego składu, co pewnie nigdy się nie wydarzy, a jak po prostu coś będzie.
Co to było? Dobra, ja nie wiem, co to miało być. Ja naprawdę nie lubię tej wersji. Ale... No i mnie zakwi-, zakwali-, kwalifikacja jest zerowa już. No, już nie uda nam się. No, nie udało się. No, trzy minuty, trzecia minuta odcinka, ale może nam się uda kolejny poziom zdobyć. Dobra. No chcecie grać... W ogóle nap-, napiszcie pod którymś z odcinków, w którym da się komentarze pisać, czy w-, czy ten, ponieważ ja tego w ogóle nie kontroluję, czy macie Fall Guys, to może byśmy kiedyś zagrali w teamie. Ja bym was dodał do znajomych na Steamie, ponieważ Steamu kieruję się, ponieważ ze Steamu polecam Steam na komputerze, ponieważ Fall Guys jest tylko na komputer i możecie znaleźć jakieś tam na, yy, po, na możecie znaleźć Fall Guysa, ale to nie jest ten prawdziwy, ponieważ ja mam prawdziwego Fall Guysa. I nawet fajnie. Chcieliśmy tak z dziesięć mi-, sześć, dziesięciominutowy film i koniec. Nie będzie dłuższego. Ale myślę, że jakoś dobrze widać. Ja tutaj już zdobyłem, za chwilę wam pokażę, który poziom mam. Ale teraz... No nie, no nie będę wam zdradzać, za chwilę wam pokażę. Bo... Dobra, jest, mamy. Nienawidzę tego trybu. Szczerze! Nienawidzę tego trybu. Big Fence'ów nienawidzę, szczerze. To jest właśnie z drugiego sezonu tego zamkowego. Pierwszy sezon był taki normalny, a drugi był taki zamkowy. Jezu, jak dużo ludzi się pcha. Jezu, przez nich spadłem. Moja taktyka to jest czekanie. Prawie mnie zrzucił gość, ale teraz spadłem przez tych ludzi, bo oni mnie spychają.
Ale szczerze nie lubię tego trybu, jak widzicie. Ciężko mi robić ten tryb, ponieważ to jest parkurowy. A ja parkurów szczerze nie lubię w Fall Guysie. Nie no, ledwo, ledwo, ledwo było. Jakbym jeszcze zrobił okrążenie, to by był słabo. Hmm, kurde. Aj. A nie, nacisnąłem E przez przypadek, kurde. W ogóle powiedzcie mi, jak gracie w... Nie no, no co ten gościu zrobił? Spych! Widzieliście to? Widzieliście to? On mnie spychał. Ten, ten niebieski jakiś szalony jest. Znowu przez mój przypadek. Może ben... trafię rundę, która będzie spoko. Szczerze, to ja tych trybów naprawdę nie lubię, tych takich yy, z wiatrakami. Czy nie, że z wiatrakami, tylko te do przeskakiwania, jak widzicie. Mm, teraz spadłem. O, tamten gościu nawet nie obczaił, że nie nacisnął spacji w debil. Znaczy, jaki debil? Nie, to jest jakiś głupek, po prostu nie umie grać. Yy, nie powtarzajcie nigdy w życiu tego słowa. Nie no! Ale byłem! Jak widzieliście. No nie udało się, kurde. A mogę na tym. Jest, byłem, jest! Nie no, nie nacisnąłem teraz R zamiast... Nie no, znowu nie będzie kwalifikacji. Nawet nie nacisnąłem teraz. Pff. Ale... Ale czemu ten niebieski? Tamten niebieski powinien w ogóle być... Z, z, no, po prostu on mnie zepchnął. Jakiś, nie wiem co. Nie lubię, gdy tak się dzieje. Naprawdę dwie rundy tylko zagramy? Szybko. Mm, przyznam. Skończyłem nie za dobrze. Dobra, klikamy. Dobra, sprawdźmy wyniki. Może się uda dzisiaj.
Nie no. Ale no, jak mam w nazwie pingu kropka p l zabawki i gry, no to ostatnia runda, to, yy, to muszę mieć więcej gier, ponieważ zabawki to już mam i jeszcze będzie jedna i w ogóle seria z Minecraft, którą zapowiadałem, jednak nie będzie, ale myślę, że na niedługo zrobimy jakiś sezon drugi naszego Minecraft YouTube World, ponieważ naprawdę źle się zrespawniliśmy i myślę, że diaksów na najbliższych czankach nawet nie znajdziemy. Po prostu nie znajdziemy. A nie chce mi się kopać teraz yy, tak dużo. Chyba byśmy musieli z tego zrobić live'a, ale byśmy musieli na innym koncie. Ale chyba mi rodzice, nie wiem, jeszcze mi rodzice nie pozwolili, jeszcze się nad tym tak mocno nie zastanawiali i jeszcze nie było, że nie. I znowu ten samo? Znowu ten sam tryb. Ja nie wiem. Minutę czekaliśmy. Minutę! Ja mam, ja mam super pomysł. Dobra, nie, nie robimy tego. Nie, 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 nie robimy. Nie robimy tego. Po prostu tego nie robimy. Ponieważ... Dobra, wyszliśmy. No to pokażę wam, na którym jestem poziomie. Czternasty poziom. Pierwszy dzień już trzynaście prze... przeszłem. No dobra, to wszystko by było na dzisiaj. Zostawcie łapę w górę, jeszcze chwilę sobie pogram w Fall Guysa i cześć!